Moje A D H D, naprawdę mam, miałem wrażenie, że było lepiej. Kurwa, wszystko mi wróciło. Jestem tak nabuzowany, że zaraz rozkurwię, kurwa, i wyrzucę monitor przez okno.
O, to jest cztery O tryb?
Chyba Nemezis.
Nie, to jest ten zwykły.
No, no mówię, no cztery.
O Boże, Boże. <chuckles> A tak ze słuchu, ile mógł mieć lat?
Tak, Nemesis.
On ma z pięćdziesiąt lat.
O kurwa, opresja. Przyjdzie tu zaraz pewnie do nas.
Mnie goni.
A, no to nie. To go tam wylupuj na pięć genów.
Nie wiem, nie wiem, gdzie robicie gena.
A co cię to obchodzi? Nie interesuj się, gdzie robimy geny.
W rogu. Trzy. O
Bo nie
Zajmij się sobą.
kurwa, patyk!
O.
chcę... No właśnie, bo nie chcę wam go tu przyprowadzić.
No zrobiłaś to.
No bo ona taka jest, to jest sabotaż.
On nie ma terroru, nie wiem.
No, ja też nie wiem dlaczego.
Ale...
Faktycznie, nie goni mnie.
Już ma. Albo nie ma?
Ma.
O chuj chodzi.
A co cię to obchodzi? Nie przeklinaj.
No dużo. <gasps> A no tak, bo ty jesteś youtuber. Przepraszam.
Nie. O, o Dead Man's Switch i wybuchanie.
Uh!
Czyli Pain... Kurwa, no miało nie być tych skill checków.
To ja mogę pójść zdjąć łysą szprotę.
Jakim jest? Wiesz co, my tu wszyscy jesteśmy.
Aha, czyli nie zapuszczać się tam?
Ja zdejmę, ja zdejmę.
Kopię gena i biegnie do nas, biegnie do nas Wika.
Kopnął gena, kopnął gena. A on nie skopał gena w małym, yy, więc dlatego nie miał terroru?
Nie, ja go robiłem od razu.
Był żółty?
Możliwe, możliwe.
Ja go robiłem od razu.
Jest skopany i jest w ogóle zablokowany.
No bo ja tu robiłem i wleciał
Leczyć?
O, hello, możesz uleczyć, dziękuję.
Pain Resonance. Czy wy mnie słuchacie?
A, no tak.
Czy wy jesteście głusi albo ja wyciszony?
Nie no.
Nie, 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 nie połączyłam, sorry.
Dominik, ja mam downa.
Ale ja mówię o dwóch pozostałych downach.
Ja też.
No przecież, kurwa, ja nawet nic nie mówiłem.
No właśnie! Znowu wybuch!
No, robiłeś gena w małym.
Painers kolejny, nie! Zerował się do zera. A, w dupę idę stąd.
O.
Ja zdejmę jak coś.
Rozgrzewkowa, rozgrzewkowa.
No chyba dla
To
Już tu idzie chuj.
ciebie.
szybko, bo... No tak,
Przepraszam.
Tak, wraca się do haka.
tak.
Niedobry. Dziurawe łapy ma.
Ja wezmę go, ja wezmę go na siebie jak coś.
Wypad.
Nie, idzie za ciebie, idzie za tobą, nie chce mnie.
Ja idę do main building w takim razie, będę robił w main building.
Wika, gdzie jesteś? Ja przyjmę jak coś.
Ja pierdolę, nie wierzę w siebie, kurwa, czasami.
Kurwa.
Masz, masz D S a?
Nie.
A wygląda, jakby miała?
Ja nie bardzo wiem, co się stało.
Idź pod paletę. Jesteś na palecie jakiejś?
No właśnie nie, bo chciałam go zestunować, on się odsunął,
A.
Na mainie...
walnął z matki i, i walnął z matki mi.
Na mainie macie podsłuch zamontowany jak coś.
Do piwnicy cię bierze?
Gdzie tu jest jakaś
Nie, poza.
A nie, dobra, okej.
szafa?
Jezus Maria, za dużo się dzieje.
Czuję się bardzo przytłoczona.
Opresja jest, no.
Wika, ja zaraz cię ściągnę.
Ja ci-, ja zdejmę, Wiktor, bo jestem obok, tylko po
Wiesz co?
Widział
Zombie
prostu chcę, żeby on
mnie.
tutaj wychodzi
przeszedł, bo...
Widział, jak wchodzę.
na twoje prawo, na twoje lewo.
Kopnął gena.
Gdzie on poszedł?
Wika, ja cię zdejmę, ale od ra-,
Wiesz co, ja jeszcze mogę chwilę wisieć.
Tak, Wika ma długie ten.
Dobra.
Uciekaj, uciekaj, nie w tą stronę. Uciekaj, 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 niech idzie za mną.
Pierdzielam.
A, bo ja z macki dostałem, dobra.
No.
Idzie za tobą. Nie, dobra, jest na mnie jednak.
Gdzie jesteś, Dominik?
E, ob obok maina.
Main?
Wiesza, wiesza, wiesza!
Dobra, ja się muszę zaszczepić.
Zablokowało mi gena. No, zaraz mi coś się...
O, no, intensywnie.
Stanie mi się coś. Idzie, idzie tu, idzie tu, idzie tu.
No i idzie tu, widzę go już. Nie, no to ja się żegnam z tym światem.
Lecę Final Squeak.
Dobra.
No i tyle by było.
Idziemy.
Hello.
Psita ci śmierdzi.
Nie leczyć?
Mi?
E, wiesz co, mam D S-a i Dead Harda, więc jest okej.
Nie no, Nemesisowi.
Okej, okej. Gdzieś tu jest gen.
Kurwa, mamy pięć
No to.
O.
genów.
Żegnam. To ja sobie, nie wiem, wody naleję.
Dobra, to ja spróbuję, żeby poszedł na mnie wtedy.
No dobra, ale trzy gen, trzy osoby i pięć genów. Nie damy rady już tego prawdopodobnie zrobić.
W ogóle wyszejkowałam dzisiaj Agent Max za pięć złotych.
Jest na mnie jak coś.
Wow, brawo ty.
To jest okazja naprawdę bardzo dobra. Mówię, to jest najlepszy specyfik do kibla.
Jak coś, to będę leżeć, ale ja mam D S-a.
Kurwa.
Podnosi.
Może pójdzie tutaj? Nie, ma bliżej chata.
Ja mam D, D S-a i tak, więc luz.
A, no tak, no tak, no tak.
W
Jest na
Jest na mnie.
ogóle jak
mnie.
Tu jest
słychać?
Nie ma...
gen na dziewięćdziesiąt pięć procent, kopię go.
On traci terror tak randomowo, nie wiem od czego on ma. Nie ma Tinkerera, bo za mało genów mamy.
Leci za mną, Patryk, zrób tego gena tam.
W rogu, czy którego? A dobra, widzę, który.
Obo, obok maina miał dziewięćdziesiąt kilka procent.
Widzę, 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 widzę.
Leci za mną, jesteśmy na małym. O, ktoś zniszczył paletę na mały.
Ta Wi-, Wika chyba, no.
Tak, to, to byłam ja.
Co dał i tak tego hita tam wtedy. W sensie to stunelowało trochę. Kończę tego gena twojego jak coś.
Dobra, dostałem.
Dobra, jest postęp, jest postęp. W ogóle jak mnie słychać, powiedzcie mi.
No
Że...
Ale lipa.
dobrze.
Okej, trochę gorzej niż zazwyczaj, ale jest okej, mam wrażenie.
Mhm.
Taka przytłumiona się wydajesz jakaś.
Powiedz jak będziesz...
Wiesza! Zagadałem się, sorry.
No to ja nie wiem, dlaczego przytłumiona. Nie, nie mogę tego w ogóle wyjaśnić.
A co, kupiłaś nowy mikrofon?
Nie, to Natalia.
Biegnie w moją stronę do mojego gena.
Natalia kupiła nowy mikrofon?
Nie.
Wczoraj szukała.
On jest na mnie.
Szukałam tego, e, nie mikrofonu, tylko...
Statywu.
Mhm.
Dostałem Dead Hard.
Dobra, biegnę po Dominika.
Ja i tak będę leżeć raczej. Chociaż może nie?
Hello, hello.
Hello.
Nie, zostawił mnie, nie ma go.
Come with me do gena. Fast, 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 fast.
Jest, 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 Jenna, Jenna.
Czekaj, ja sobie pójdę, tylko dam w żyłę.
Oho.
Jest na... Widzi mnie, ale nie, chyba nie wejdzie do środka. A może wejdzie?
Dobra.
On dalej jest na mnie jak coś, więc...
W ogóle są zombiaki w tym meczu? Ani no zombiaka chyba nie widziałem jeszcze.
No.
Są, są, widziałem.
O, idzie akurat.
Idę w kierunku małego, w kierunku małego się zbliżam, ale skręcam jak coś na prawo.
Właśnie idzie.
Nie wiem, czy ktoś tu coś robi. Goni mnie, widać było go na podsłuchu i mnie zostawił. Nie, nie zostawił, jest na mnie dalej.
Idę kręcić do maina.
O kur...
To ja bym chciała, żeby ten zombie mnie zostawił, bo my mamy tu sporo tego gena.
No.
Dalej mnie goni.
Naprawdę dużo go tam mamy zrobione, ponad połowę.
Dobra, wywalam stąd. Niestety zombie się tu kręci.
Ale Patryk może...
Kurwa, no nie! No ale kurwa, no... W sensie zaciąłem się o ścianę, co prawda, ale nie wiem, w chuj długa jest ta maska. Wiesza, jak coś pain res będzie.
Nie, już miałeś
Kurde,
Bo wtedy mnie...
chyba.
Nie, nie wziął mnie na pain resa wtedy.
szkoda, że tutaj.
A.
Teraz. Chyba że znowu mnie nie wziął na pain resa, no trzeba ten...
Mi nie wybuchło jak coś.
To jest ten ten imprezowy chyba.
Ale mój miał więcej chyba.
Albo nie?
Idzie do małego.
Nie, chyba nie.
Jest na małym.
Skopię podsłuch teraz.
Tak, jest.
O!
Nie.
Nie, nie wskopał. Dobra. Hello.
Hello. Redziena. On tu wróci, ten psiur, więc trzeba uważać.
Pewnie tak.
Spróbuję pójść w ten róg tego mojego gena dokończyć, co robiłem, ale... On chyba też?
Ja jestem w mainie, jak coś robię.
Nie, idzie tutaj. Widzi mnie.
Idzie do ciebie, dobra.
Biegnie za mną, no.
No mój się, mój miał pain resa, on go nie kopał.
Dobra, poszło.
Weź chodź w róg mapy, Dominik. W róg, jak masz wyjście z góry, taki zeskok, to tam wyjdź na górę i post...
Poczekaj, bo on tu idzie z Natalią.
O nie, on tu idzie chyba z Natalią.
O kurwa.
Natalia tam idzie, tak.
Tak, tak.
Dostał paletą, ale ja też dostałam.
Podnosi.
Skopał gena.
Gdzie jesteś, Dominik?
Wiesz co, będę szedł na tego, który miał podsłuch.
Podnosi i nie róbcie gena, bo od razu obok mam haka.
Na... E, a jesteś na małym?
Wiesza?
Nie, w połowie drogi do małego. Minąłeś mnie już.
Za tobą, za tobą, za tobą.
Słyszę cię, widzę cię, dobra, no. Venom mnie też wylecz, jak możesz. Ja pójdę po Natalię, jak coś.
Na luzie, o ile zdążymy się wyleczyć, zanim on przyjdzie. Idzie, idzie.
No jak coś, to ja mam det... Widzisz go?
Tak. Poszedł na mały.
Tam jest, dobra, widzę go. Dobra, to ja idę jak coś po Natalię.
On teraz tu będzie szedł. Ty leć, a ja go wezmę na siebie.
Leczyć cię, Natalia, czy nie?
Myślę, że możesz.
O nie!
Dobrze.
Myślałem, że nie zawróci. A on zawrócił. Spryciula. Wiesza?
Pewnie do nas przyjdzie.
Ta, od razu tu przyjdzie, bo wiesz, że tu gen też był.
Super, dziękuję.
Dobra.
Dobra, wiecie co? Ja się poddam już. Nie zrobimy trzech genów.
Nie, ja mogę ci ściągnąć. Ja mam tu dłuższe...
No, no.
Mogę ci dać, żebyś dłużej wisiał też.
Nie, no ale nie zrobimy trzech genów.
On, on idzie w róg, on idzie w róg tam mapy.
O tak, pierdolenie i to o poranku.
Natalia.
Nie no, Rutkowski, biegłam.
Idzie na ciebie, Natalia, idzie na ciebie, idzie na... Na... No dobra, no to na, na, mamy offering?
No, biegnie.
Nie. Chuj, nie.
Dacie radę. Ty, Patryk, masz umiejętności.
Niech idzie, niech idzie.
Natalia, Natalia już wie, gdzie jest lewo, prawo, da sobie radę.
<laughs>
E, bardziej chciałem mówić. E, jak coś to ja go mogę wziąć na siebie na... A dobra, jest na tobie. Bo chciałem powiedzieć, że ty masz, ty możesz się do szafki schować i z Hedonem w razie co jeszcze uciec, bo...
Jest na mnie cały czas. No, kurwa.
Nie może. Teraz to ty musisz uciec.
Dobra, jednak nie robię tego.
Kurde, jestem obok małego, a my mamy haczy na małym, czy nie?
Nie.
Okej. Wiesza, wiesza, wiesza.
A może on ma barbę, dlatego tak wie, gdzie chodzić.
Nie, bo poszedł w drugą stronę zupełnie teraz.
A, racja, racja.
A byłem już tak, żeby na barbę zadziałało. A spójrzmy, czy będzie tu.
No jak zza winkla tak.
O-o.
O kurwa. O, zajebiście.
O-o.
No i
Dobra. Zrobimy to po mojemu.
Ale ty kaszlesz, jakbyś miał gruźlicę, przecież on cię usłyszy.
Cicho. Tak to go nie będę w ogóle...
No a to ty bądź cicho! Bądź cicho, bo cicho przyjdzie.
<laughs> Chyba nie przyjdzie. O, te bramy są dosyć daleko siebie.
No dlatego czekam, aż ledwo się ruszy, nie?
Ile jest dzwonów? Trzy?
Trzy.
Cztery?
Nie wiem, ale kurwa coś go długo nie ma, w chuj.
No już byś otworzył w sumie. Tylko pewnie teraz przyjdzie, jak zaczniesz otwierać na stówę. A on, on nie traci czasami terroru? No właśnie.
Tak.
Tracił i biegnie.
No dlaczego on kurwa tego terroru nie ma, kurwa?
Ja nie wiem. Nie wiem, co to jest za addon, perk, nie wiem, co to jest.
No kurwa, co?
Wow.
Widziałam to.
Ja też.
Widziałam to. I zdecydowanie było to dosyć
Wulgarne.
No, też bym tak to określiła.
No chuj.
Mm.
No i zrobiłeś, zro, zrobiłeś co mogłeś.
Mori mister.
Byłeś naprawdę bardzo dzielny.
Ale kurwa, co to jest?
Można powiedzieć.
On ma Insidiousa? Nie no, bo on jak chodził, to miał, nie miał terroru.
Nie.
Co to kurwa jest za perk?
No.
Czekaj, bo ja...
Nie mam pojęcia.
No a tobie się tak nie robi?
Oferta, mówię.
Mi się tak zawsze ze wszystkim robi.
Kurwa, no po prostu... No kurwa, no...
I mnie to przeraża. Trochę mnie to przeraża, ale z drugiej strony nie dziwię się.
No ale dla takich ludzi trzeba być wyrozumiałym.
Bo
Ja na jego miejscu bym z usług Patryka zrezygnował, bo Patryk całą rozmowę odpowiadał mu tak, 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 tak.
Paun.
A do takich ludzi trzeba tak.
Klaun.
Dominik, widziałeś, jak mi noga już się ruszała podczas rozmowy z nim?
No dobrze, ale on ci za to płaci.
Bym...
To nie jest, że ty robisz to charytatywnie.
Ja bym jeszcze mi nic nie zapłacił. Plus, nie żeby coś, ale kurwa... Chyba leżę. No chuj. Ja pierdolę, jak ja nienawidzę klauna.
Szybki jesteś.
Słuchaj, wiem, co czułeś, bo instruowałam mamę, jak zainstalować Steama.
To była Wiktoria w poprzednim meczu.
Wiem, co czujesz.
Oj.
O Boże, Steam.
Wiesza.
Nikt nie puścił.
A bo w piwnicy.
No ale i tak do piwnicy mnie wziął.
Ej.
On jest na małym dalej, bo ma,
To jaki
Na jakim
nabija mi się.
generat będzie?
małym, jak ja robię? W małym na drugim końcu mapy jestem.
Nie w małym, bo piwnica jest w tym dziwnym małym, w tym na
No.
Aha, dobra.
końcu mapy.
Dostałam pipkę.
Wiktoria, ty biegniesz?
Ale on tu gdzieś jest w pobliżu nadal.
On jest gdzieś przy mnie, bo mi się nabija w chuj.
Tak, on mnie on mnie widzi. On mnie zaatakuje.
O!
On mnie już nie atakuje.
Biegnie do mnie. Biegnie do mnie.
Dobra, to rotuję na ten, na piwnicę.
Jakich ty słów użyłaś?
Ja muszę...
Rotuje?
Ja muszę przebiec obok
No.
Skąd ty takie rzeczy wiesz?
tego małego, nie dam rady inaczej.
No, no słowo normalne. <chuckles>
Wiesz co,
Rotuje
To ją.
spróbuję...
to znaczy, że gnije.
Nie.
O nie. Dupa, dupa, dupa. Idzie tam, idzie do was.
On idzie na ciebie, no.
O!
Wyleczę cię. Dawaj, Patryk, wylecz ją szybko.
Podnosi Wikę.
Dobra.
Dobra, wywalamy stąd.
Mam mocny chwyt, wiesza.
Dzięki.
Dominik, nie wchodź tam, uważaj.
Luz. Schowałem się do szafki, jeżeli nie słyszał. Nie słyszał. Dobra, odciągnijcie go, ja ją zdejmę.
Ja idę zrobić ten twój e, gen, Dominik, dokończę.
Ja go dokończyłem.
A, dobra, okej.
Widzi mnie, biegnie za mną.
Idę ściągnąć. Dobra, dobrze wyszło z tą szafką bardzo.
Kurwa, on na mnie już rzuca.
Na mnie, na mnie, to ja muszę być gdzieś obok
Dawaj.
Dobra.
ciebie.
A, no jesteś obok mnie w takim razie.
Dawaj, spadamy stąd.
Będę leżeć. Zeslowowało mnie przez schodkę.
Dobra, no ale jednego haka uniknęłaś, więc...
Jest, jest, bardzo dobrze.
Co mi świecisz, psycholko?
Chodź tu. Chodź tu!
Tu chodź.
Chodź tu!
Zrobimy se podsłuch, będziemy widzieć, czy idzie najpierw.
Nie widzę, gdzie on mnie...
Dobra.
Puść.
Bardzo daleko mnie niesie. Wiesza, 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 wiesza.
Puśćcie gena, jak macie.
Tak, tak, tak. Bo bardzo daleko mnie niósł. Mógł być painless.
Dobra, idę się tam zakręcę na ściągnięcie już.
To jest podsłuch to.
Idzie tam, gdzie ja robiłam gena, tak jakby na lewo od tego dziwnego małego budynku.
A ty, Natalia, ten swój zrobiłaś taki tam na boczku, co miałaś?
Nie, nie zrobiła.
Nie, nie zrobiłam go. Bardzo mało tam go
O kurwa!
Ściągam.
jest już do koń- do kończenia. Ale spieprzamy, bo on mnie tutaj biegną.
Ja obstawiam, że tam właśnie Painrest albo coś wbił.
Ty robiłaś ten tu na boku? A nie, tak?
O, witam, witam.
Nie, ja obok tego, tam gdzie piwnica.
Ja robię tu. Weź Dominik, rób gena, ja uleczę Natalię. Weź, chodź Natalia.
Dobra.
My się uleczymy w tym czasie, a ty rób gena, Dominik.
Wika, weź go wylupuj na chociaż ze dwa geny.
Nie mogę, bo mnie spsikał tym swoim
A moczem.
gównem.
Puść, puść Dominik, bo Wiktoria była w piwnicy. Powiedz, jak będziesz y, wieszana.
Idę chyba znowu do piwnicy.
Dobra, dziękuję.
A, to okej. Możesz mnie też uleczyć?
Tak, idę do piwnicy.
<laughs> Ale cię olała! Natalia, Patryk zapytał, czy możesz go uleczyć.
A! Nie, przepraszam, zamyśliłam się, przepraszam.
<laughs> Kurwa, ty to nagrałeś?
Tak.
Ja pierdolę. Kurwa, do książek od historii. Mogę iść zdjąć.
Ja też tam biegnę w tę stronę już,
Bardzo mi się
My, my, się,
przepraszam, nie usłyszałam
nabija.
my, my, my się z Natalią uleczymy.
tego.
Natalia kucnęła i robi gena.
Już cię nie nabija.
Ja mówię, Natalia, Natalia. <laughs> Kurwa, tyle.
On gdzieś jest, on jest obok ciebie, wyszedł z małego.
Tak, o.
To nie jest mały.
Biegnie na ciebie, Patryk.
Tak, jest. Znaczy nie małego, tylko na tego dziwnego małego.
To jest chyba main na tej mapie ogólnie.
Dobra, spróbuję. Teraz biegnie za mną.
No. Dobra, to ja idę szybko.
Z tą paletą, ale ja też dostałam.
Natalia, wylupuj go na chociaż jednego gena.
Zdążę, zdążę.
Idzie, idzie do was, idzie do was znowu. Idzie w stronę Wiki.
Dobra, no trudno.
Please help. Please help, quick.
Dawaj.
Dobra, ja postaram się przyjąć, poczekaj.
Dobra. Nie, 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 dobra, daj mi, daj mi normalnie przyjąć, bo on będzie cię blokować. Okno, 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 okno. O kurwa. Ale skurwiel. Dobra, ja zablokuję go tutaj.
No.
Dobra.
Dobra, rura przed siebie.
Idzie za tobą, idzie za tobą.
Ja pierdolę, nienawidzę zwykłych gier.
On ma bambuzla, pamiętajcie tylko.
Idź! Idź! Blokuję go!
Dobra, nice.
Dobra, dzięki, dzięki.
Idzie za Dominikiem.
Leci za mną, zostawił cię!
Stój Wika, stój Wika, stój Wika.
Leży na palecie!
A ja jestem za daleko już, jestem z Wiką.
Ja też jestem za daleko.
No.
Podnosicie?
Rozgląda się. Podnosi
No
Ale żuk
teraz.
bo, lat...
gnojarz.
bo mamy latarki dwie, no.
On mi teraz nie odpuści, on mnie wykończy teraz do końca, bo on... On wstał, wszedł we mnie, do piwnicy mnie niesie.
Puść, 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 Natalia, puść.
Do piwnicy mnie niesie.
A dobra, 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 dobra.
E, I on czekał, aż y, ja się odsunę, żeby biec za Wiktorią. Ja się nie odsunę, wyrwałbym się. No, braku będę.
No ja byłem... Ja byłem z latarką już, ale byłem ranny, więc mnie słyszał i tak.
E, I on chciał lecieć za Wiką. Ale w końcu mnie walnął i poleciał za mną. A normalnie w ogóle mnie nie uderzał,
Dobra.
Dobra, jeszcze.
tylko zszedł do przodu.
Ja pójdę tam jak coś, Natalia, ty, bo ty jesteś ranna, to nie wiem, czy jest sens.
No, no. Ja jestem w szafce teraz, bo chciałam się odsunąć i naładować skrzynkę.
Dobra, robię gena jak coś.
Mam serce, ale ja go nie widzę.
On jest na małym?
Ja nie mam serca na małym.
Znaczy on jest...
Na mainie znaczy.
A, on jest...
Teraz mam, wraca.
Jest na mnie, jest na mnie, no.
Idź tam?
Nie dam rady zdjąć, no. Przyjąłem hita, ale uciekam.
Dobra, to idę.
Gena. Skopał tego gena?
Dead Hard, uciekam jak coś dalej.
Kurde.
Kurde, tutaj
Oj, za blisko się tu, Patryk, ganiasz, boję się, że on cię doniesie do tego maina.
No ja...
Do piwni.
Nie, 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 ale ja będę leżeć, kurwa, no za oknem. Ale on zos...
Bo on ma ten taki ciasny uścisk.
Nie, podnosi mnie. Nie, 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 wraca do... Nie. Co on robi, kurwa? Przechodzi przez okno sto razy. Możesz zdjąć szybko.
Idę, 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 idę.
Drugi stage mi wbije. No, wbije.
Nie, nie, nie.
Pobiegnie do mnie pewnie, bo skończyłam gena.
Gówno!
Jezu!
Dobra, on idzie do małego
Milisekundy.
Sekundy.
chyba, ale nie wiem, nie widzę go, bo mam pokazówkę.
To, to nie jest mały, to jest main.
Nie, idzie na... Jest na Natalii, jest na Natalii.
Na mnie, na mnie, na mnie. Przebiegnę obok ciebie, żeby ci dać ten.
Ja...
Kurde, dawaj. Dobra, będziesz miał wyżej.
Tylko teraz musisz odchodzić, bo on cię nie zdejmie specjalnie.
Mhm.
Ewentualnie regeneruj się i po prostu podniesiemy cię od razu, bo
Jestem przy was?
Ja, ja jestem też przy nich.
ja mogę wisieć. Nie, nie ma go tu, nie ma go. Jest tu, jest tu,
Jest, jest,
Jest.
jest tu.
jest.
Jest.
Jest, jest.
Stoi na ziemi.
Widzi mnie.
Uciekaj, uciekaj.
Dobra.
Dobra, ja się podniosę i...
Weź podnieś Natalię najpierw.
Zdejmuję.
Goni za mną, ja będę leżał, ludzie.
Dobra, dobra.
No.
Dobra, zajebiście.
Dobra.
O,
Patrzcie i
Nie.
nie ruszaj się, babo.
podnosi mnie. On nie chce was, on chce mnie teraz.
Dobra, Dziena.
Wiesza.
Dobra.
Ja mam D S-a, więc jak chce, niech idzie za mną.
Dobra, niech on to przebiegnie. Jestem w szafce. On dostanie Hedona. Jak się wszystko uda dobrze. Hedon.
Idzie. Nice.
Super, ja idę na zdjęcie jak coś.
Hmm.
Biegnie za mną. Leczcie się. Ja mogę jeszcze leżeć.
Dobra, zdejmuję.
On zaraz tu zacznie znowu iść.
Będę pod paletą.
Za daleko jesteś.
Kurde, ja, ja jestem tu daleko też.
Ja jestem za daleko, no.
Ale dobra, jeszcze wisieć mogę. Będzie wieszał, wiesza, wiesza.
Ale wow, nie do piwnicy.
No.
I idzie
O, Patryk, dawaj, dawaj, dawaj tu.
Dobra.
tam, gdzie
Gdzie?
Dobra.
wisieliśmy z Patrykiem.
Gdzie? A, tu.
Dobra.
Już rzuca tymi szczochami.
Kurwa, nie trafiłam.
Dobra, zajebiście, dzięki.
Dobra.
E, geny mamy po tamtej stronie chyba już, czy są tu jakieś?
Tutaj są dwa i jeden jest po tamtej stronie.
E, tak.
O, jest na mnie, okej.
Dobra, ja zdejmę.
Ja idę na gena w takim razie.
Dobra, dziękuję. Od lewo od tego małego, dziwnego budynku jest gen, który ma sporo zrobione, bo ja go tam nie dokończyłam chyba.
Dobra.
Albo, albo dokończyłam?
Hmm.
Nie jestem pewna teraz.
Idę na mały, ale ten taki mały, mały. Zostawił mnie, wraca na Natalię jak coś.
Dobra.
Tak, idzie?
Robisz tu, robisz tu, dobra.
Chodźcie, wyleczę.
Nie, dobra, już róbmy.
No ale umierasz już.
Ale ja mam dead harda jeszcze w razie co.
Boże, chociaż nie tuneluję. Ale i tak nie dobrze.
O, o.
Hello.
Hello.
A, tu macie dwójkę.
No, to ja się żegnam z towarzystwem.
Żegnam.
Bajabongo.
Czy ja mogę jeszcze naładować?
Powiedz, jak będziesz wieszana, bo ty będziesz mieć Feinreza.
Wiesza? Ale szczoch.
Cyzy, cyzy, ocychy. Idzie.
Idzie. Dobra, puśćmy.
Rób tego gena.
Nie, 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 bo on i tak pójdzie go kopać. No, idzie go skopać.
Mm, jest na tobie, czy nie? Tak, na tobie. Idę robić gena.
Wraca na mnie.
Idzie na tego maina tam całego.
Mhm.
Wiecie, jak się nazywa? Jager.
No. O.
Ojej.
Z umlautem, czyli Niemiec. A wiecie, co mówimy do takich?
O. We hate.
Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz.
Nie.
Natalia, gdzie masz gena?
Kurczę, nie wiem, jak to wytłumaczyć. W rogu mapy,
Dobra, chyba wiem.
ale nie wiem.
Dobra, spowolnił mnie.
Koło małego. Koło małego w rogu.
Będę się żegnał.
Dobra, wiem gdzie, wiem gdzie.
Ale jestem na szczęście daleko, więc trochę wam czasu kupiłem chociaż.
Tu.
Nie powiesisz tu, pizdo?
Powiedz, jak będziesz wieszać.
Halo?
Wiesza?
Pójdź, Natalia. Nie wiem, czy jest pain res, nie.
Nie, nie ma Painreza.
Może wam się uda wykręcić, dosyć daleko jest.
No, dla, no ja dlatego odbiegałem jak najdalej się da od nich, no ale i tak trochę mnie przyniósł do nich. Może się uda, no.
Adrenalina by się przydała teraz.
Ja mam adrenalinę, ale w razie co... Dlatego w razie co ja przyjmę.
To ja wejdę od razu do sza...
Idzie, rzuca. W razie co ja przyjmę, jakby... Idzie na ciebie, idzie na ciebie.
Dobrze. No ile tego, kurwa. Nie można takich brzydkich słów mówić, bo nagrywane jest.
Można.
Będę leżeć. Nie? Nie trafił?
Brawo!
Brawo, dobra, jakbym wiedział, że nie ten, bo ty już umierasz, chciałem ci pomóc, ale...
Achievement też dostałam na Steamie.
<laughs> To jest życie, tak to można żyć.
Zostawił cię, jest na mnie.
Tak, zostawił, to ja biegnę.
Nie, na tobie, na tobie, na tobie.
Na mnie dalej?
Robię bramę.
Tak, biegnie, ale daleko jest dosyć.
Ciekawe, czy Noeda ma.
Kurwa, mogłam tego nie robić.
O, o, ucieraj, uciekaj, Patryk.
Mhm.
Bo powiesi i zablokuje ci bramę jeszcze.
No.
Tak, no.
Rzuca. Tym.
Otwieraj, może dasz jej hacza.
No właśnie chcę tak zrobić. No wciągnąłem go jak mogłem. Spróbuj, może ci się zrespi szybko gdzieś hacz.
Mhm.
Ale wątpię, bo...
Idzie.
Idzie.
Jagger.
No i chyba dostaniesz Mauricio, wiesz.
Może?
Pewnie tak.
Ale ci zmiażdżył banie. Jeszcze jest w ogóle ubrany za świętego Mikołaja.
Jebaniec.
Chyba go kręci ten palec.
Chciałabyś, Natalia, żeby cię taki Mikołaj odwiedził?
Ojej, bardzo.
Wyglądasz na taką.
<laughs>
Co to klawno miało? Bamboozle, Iron Grasp, Save the Best for Last i Surche.